No już.
Biega. Jak fajnie.
Ślicznie.
Wącha to
Tak, jest zainteresowany. Coś nowego, coś nowego.
Fajne zapachy. Tu listy wszystkie napisali, tak?
No tak. A było tu już troszeczkę piesków na pewno.
Wczoraj Uta była na tym pasku, wącha, bo suczka była,
Tak. On jest wykastrowany. No niemniej jednak jeszcze coś tam, prawda, mogło pozostać. Jest taka jedna suczka u nas w bloku. No jeszcze nie jest wykastrowana, była strasznej biedy, no ale suczka się skończyła i dalej pieski tak jakby ma swój zapach, więc będzie sterylizowana jesienią, jak skończą się upały, no bo wiadomo.
Mhm.
No jaki grzeczny, no proszę bardzo, no to przecież jest bajka, nie pies.
Ale on już będzie szukał domu, czy...
My szukamy mu domu, tak, szukamy mu dobrego domu, no bo też były telefony, no na wieś, na podwórko, no to przy tej sierści to jest w ogóle nieporozumienie.
Tak, szukamy domu. Mhm. Nie, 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 nie nadaje się.
To jest, ja wiem, jak pojedziemy na działkę i on się tam potarza trochę po jakiejś kałuży pobiega i praktycznie jest do kąpania, bo już gryzie łapy, już się drapie, a to nie jest sierść taka, prawda, to jest włos, więc to się bardzo, bardzo...
Tym bardziej, że jego natura dzika kiedyś tam czytała jego myśliwskie zapędy, tak, że Marcin może poczuć bardzo taki pęd do polowa, tak, i może szybko uciec.
A taki zew, znaczy on nie ma jakby odpukać póki co, nie miał okazji.
Bo na razie w mieście jest, tak, no.
No niemniej jednak też ludzie pytają się niektórzy, bo terierek, on zresztą teraz w moim psie był pokazany, ale on w ogóle dołów nie kopie.
Mhm.
W ogóle nie kopie dołów. Jak był poprzedni terierek, to on 8 godzin na działce 8 kopał. Tu norka, tam norka.
Tak.
On w ogóle, on biega za piłeczką, szuka piłeczki, którą zostawił tydzień temu, znalazł, podrzucał do góry, także on zupełnie nie ma tendencji.
Mhm. Czyli następny?